Nowenna do Matki Bożej Gietrzwałdzkiej. Dzień piąty. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pospiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przybądź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych i ogień Twej miłości w nich zapal. Ześlij Ducha Twojego, a powstanie życie i odnowisz oblicze ziemi. Módlmy się. Boże, Tyś pouczył serca wiernych światłem Ducha Świętego, daj nam w tymże Duchu poznać, co jest prawe i Jego pociechą zawsze się radować. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Bądź pozdrowiona i uwielbiona, cudowna Pani Gietrzwałdzka. Patriarchowie i prorocy już przepowiedzieli Twoją wielkość i świętość jako Matki Syna Bożego. Jak rozradowało się serce Twojej krewnej Elżbiety, gdy Cię ujrzała w domu swoim, tak samo moja dusza i serce moje przepojone są niewysłowioną radością i szczęściem, że zechciałaś nawiedzić to święte miejsce na Warmii. Na tym świętym miejscu dusza moja i serce moje promieniują tak wielką radością, adorując Twego Syna, ukrytego pod postacią chleba i wina. Ten sam Jezus Chrystus, któregoś nosiła pod swym dziewiczym sercem, teraz na tym wybranym przez Ciebie miejscu ucisza moje strapione serce, a duszę moją napełnia nieogarnioną miłością. O Pani Gietrzwałdzka, pozwól mej duszy stale kosztować tego wesela i tej radości. Spraw, abym nigdy nie odstąpił od Twego Syna i Ciebie, ale żył w jedności z Wami na wieki. Amen. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Matko Boża Gietrzwałdzka, serdecznie Cię proszę, niech Syna Twojego w sercu moim noszę. Nie wypuszczaj mnie z Twojej opieki, dopóki nie połączę się z Tobą w niebie na wieki. Litania do Matki Bożej Gietrzwałdzkiej. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Matko Boża Gietrzwałdzka, módl się za nami. Matko Boża Gietrzwałdzka, cudami słynąca, módl się za nami. Matko Boża Gietrzwałdzka, nieustannie wstawiająca się za nami, módl się za nami. Matko Boża Gietrzwałdzka, błogosławiąca źródło wody cudownej, módl się za nami. Matko Boża Gietrzwałdzka, uzdrowienie chorych, módl się za nami.
Matko Boża Gietrzwałdzka, pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Matko Boża Gietrzwałdzka, ucieczko grzesznych, módl się za nami. Matko Boża Gietrzwałdzka, udzielająca wszelkiej pomocy, módl się za nami. Matko Boża Gietrzwałdzka, wypraszająca łaski, módl się za nami. Matko Boża Gietrzwałdzka, której tak zaufaliśmy, módl się za nami. Matko Boża Gietrzwałdzka, nawołująca do gorliwego odmawiania Różańca Świętego, módl się za nami. Matko Boża Gietrzwałdzka, nawołująca do czynienia pokuty, módl się za nami. Matko Boża Gietrzwałdzka, nawołująca do wstrzemięźliwości i powściągliwości, módl się za nami. Matko Boża Gietrzwałdzka, nawołująca do miłości i wierności małżeńskiej, módl się za nami. Matko Boża Gietrzwałdzka, nawołująca do gorliwości i pobożności, módl się za nami. Matko Boża Gietrzwałdzka, nawołująca do skromności i czystości, módl się za nami. Matko Boża Gietrzwałdzka, nawołująca do uczciwości i sprawiedliwości społecznej, módl się za nami. Matko Boża Gietrzwałdzka, nawołująca do łagodności i cierpliwości, módl się za nami. Matko Boża Gietrzwałdzka, racz nas nawiedzić w smutkach i strapieniach naszych, wstawiaj się za nami. Matko Boża Gietrzwałdzka, racz otoczyć opieką rodziny nasze, wstawiaj się za nami. Matko Boża Gietrzwałdzka, racz uchronić naszych ojców, mężów, braci i cały naród od plagi pijaństwa, wstawiaj się za nami. Matko Boża Gietrzwałdzka, racz otoczyć swą macierzyńską opieką dzieci nasze, wstawiaj się za nami. Matko Boża Gietrzwałdzka, racz uchronić młodzież naszą od niewiary, wstawiaj się za nami. Matko Boża Gietrzwałdzka, racz zapalić pragnienie służby Bożej w sercach młodzieży naszej, wstawiaj się za nami. Matko Boża Gietrzwałdzka, racz być nam szczególną obroną w godzinie śmierci naszej, wstawiaj się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, Matko Boża Gietrzwałdzka, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, a za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Pani Gietrzwałdzkiej uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję Ci za kolejny dzień nowenny. Polecam Ci szczególnie książkę Sekret Gietrzwałdu, a także świadectwo z epoki objawienia Najświętszej Maryi Panny w Gietrzwałdzie. Dziękuję.